Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina na moim kanale i dzisiaj zabiorę się za zlecenie najgroźniejszy potwór na Skellige. No i to zlecenie również jest wykrzyknikiem, który jest tutaj, więc na Skellige nie będę robił żadnych wykrzykników, bo po prostu jakoś tak głupio to zrobili, że każdy wykrzyknik to jest również zlecenie wiedźmińskie, nie wiem czemu, ale dobra, zobaczmy, o co chodzi.
Co dalej?
Już nic, nic, nieważne. To robota dla Wiedźmina.
A, jak sobie chcesz.
O co chodzi?
Potwór na mnie napadł. Na mnie i mojego towarzysza.
Dorwiemy go!
Tak, tak, ale nie my. Wiedźmin.
A po cóż Wiedźmina kłopotać? To pewnie sfora wilków cię napadła. Ha, tylko żeś się przestraszył i ci się przywidziało. Skrzyknę zaraz tutaj kilku dzielnych chłopaków i...
Obejdzie się. Wiedźminie, pomożesz? W tobie nadzieja.
Ci z Faroe to jednak idioci.
Może ten myśliwy miał rację. Może to były tylko wilki.
Wiem, co widziałem. Poza tym, co on może wiedzieć? Te głupki z Drummond gówno wiedzą o potworach.
On akurat miał barwy an Craite.
Pewien jesteś?
Najzupełniej.
Tam, bez różnicy. Tym też nie ufam. Napadły mnie potwory i potrzebuję Wiedźmina. Nie jakiegoś myśliwego.
Jesteś z Faroe? Dość daleko się zapuściłeś.
Tak wypadło. Wiozłem do Fyresdal skóry na wymianę ze Svorlag.
Ze Svorlag? Mówiłeś, że jesteś z Faroe. Svorlag jest na Spikeroog.
A no bo widzisz, z Faroe popłynąłem do Svorlag, wymieniłem łupy z kontynentu na skórę i potem przypłynąłem tu.
Z Faroe na Spikeroog, potem na Ard Skellig. Bardzo okrężna trasa.
Cóż zrobić? No, kupiec jedzie tam, gdzie można zrobić interes, a nie tam, gdzie ma blisko.
No dobra, mów, w czym rzecz.
Jechałem z druhem tu, do Fyresdal. Wóz miałem cały wyładowany skórami. Nagle usłyszeliśmy wrzask. Koń się spłoszył i zaczął wierzgać, a z krzaków wyskoczyły potwory. Mój towarzysz miał pecha. Do niego najpierw doskoczyły. Ja cudem uciekłem.
Co to były za potwory?
Kuchy, ani chybi.
Co?
No wiesz, takie z ostrymi szponami i czaszkami zwierząt na głowach. Stadami atakują.
Nekery.
No tak, nekery, nekery. Ze 20 ich było. To jak? Pomożesz? Wybijesz się? Wolę, żeby droga była czysta, jak będę tamtędy jechał następnym razem.
No nie wiem. Twój transport przepadł. Nie będziesz miał z czego zapłacić. A ja nie pracuję za darmo.
Mam trochę oszczędności. Na pewno się jakoś dogadamy. Ile chcesz?
No i teraz postawię mu maksymalną kwotę. Zobaczymy, co powie, ale na pewno się nie zgodzi. O.
Uczciwa oferta. To jak będzie?
A zgodził się na 412, o dziwo. Bezproblemowo, no to super. To normalnie dwa razy tyle wytargowałem, co mogłem za to mieć.
Pomogę ci.
Doskonale! Wiedziałem, że jednak co Wiedźmin, to Wiedźmin. A nie tam jakiś chłystek z Drudnąd.
Chyba z Drummond.
Powodzenia, Wiedźminie! Bywaj!
Chwila. Gdzie cię znajdę?
Co?
Jak wypełnię zlecenie, gdzie cię szukać?
A, tak. No, tutaj w karczmie nieopodal. Będę czekał.
Dobra. Do zobaczenia.
No i trzeba oczywiście znaleźć miejsce ataku potworów. Podejdę sobie do szybkiej podróży i zobaczę, gdzie konkretnie jest to miejsce. I czy czasem nie da się do niego zbliżyć. Nie da się. Dobra, czyli wsiadam na płotkę i jadę. O, no i dobra.
Jest wóz.
Jest to miejsce ataku.
Rozejrzyjmy się.
I już mam pierwszy ślad.
Pewnie towarzysz tego człowieka z Faroe. Dziwne. To starzec. I wygląda, jakby umarł ze starości, a nie rozszarpany przez nekery. Po bokach ma rozcięcia, jakby ślady po szponach, ale też szczękościsk i łukowate wygięcie kręgosłupa, jakby padł na tężec. Co to?
Mało brakowało. Coś mi mówi, że to nie był przypadek. Lepiej to sprawdzę.
O, to musi być jakiś naprawdę potężny potwór, skoro miał możliwość rzucić takim głazem, to musiała być wielka siła.
Żleb w śniegu.
Zbadam to.
Wygląda na świeży. Głaz toczył się tędy.
Dobra, idę dalej.
Żleb w śniegu. Wygląda na świeży. Głaz toczył się tędy.
No nie, no zaś to. Jak ja mam iść za tym? Chyba że tu okrężną drogą. O, i to jest to miejsce. I jest tu ślad.
Stąd zrzucono głaz. A tam są chyba jakieś ślady.
No to idę za śladami. I ciekawe, do czego mnie to zaprowadzi. Jak na razie stado wilków, to pierw nimi się zajmę, ale one na pewno tego głaza nie zrzuciły. I tutaj ślady mnie dalej prowadzą.
Ślady Nekkera. Wyraźnie odciśnięte.
To był Nekker. On by zrzucił taki głaz? Nekkery są okropnie małe i słabe.
Co tu się dzieje?
Ostra walka z endriagami. Bliskie są zabicia mnie. Nie wiem, co robić. Chyba muszę użyć znaku Quen. Niewiele mi pomógł. Mnóstwo ich jest. O nie, jest krabopająk olbrzymi. Jest pokonany jadowity krabopająk. Nowy wpis w bestiariuszu, ale to i tak nie jest to, czego szukam. Pozbieram sobie jeszcze z tych endriag wszystko, co tu jest do wzięcia. I idę szukać właściwego potwora, ale naprawdę musi być on bardzo silny.
No i dobra, idę w górę. O tutaj. No i zobaczmy, gdzie mnie zaprowadzi ten tunel. Może muszę się wrócić tam, bo cały czas mi tu pokazuje w tym miejscu. A, bo tu są ślady. To wystarczyłoby spadać gdziekolwiek te ślady, ale dobra, idę dalej. Za moment go powinienem znaleźć. Tak czuję, o.
Stopa Nekkera. Wydrążona w środku jakby but, który ktoś zgubił biegnąc. Robi się coraz ciekawiej.
Czyli to może być jakiś człowiek, a nie Nekker. Oj, co to za wyjście teraz? W górę trzeba pójść. O.
Tu ślady się urywają. Kto rozwiesza rysunki w takim miejscu? Wyglądają, jakby narysowało je dziecko, albo ktoś, kto bazgra jak kura pazurem. Dwa patyki wystające zza pleców. Zdaje się, że to ja. To jest chyba wóz? A to miejsce, w którym miał mnie zmiażdżyć kamień. No to już wiem, skąd wzięły się ślady Nekkera przy głazie. Tylko ciekawe, kto naprawdę je zostawił. Te kulki na nóżkach to endriagi. Zdaje się, że miały mnie wykończyć. To wszystko wygląda na jakiś plan. A to musi być miejsce spotkania. Wygląda na to, że ten cały zamach to wysiłek drużynowy. Czas poznać tych dowcipnisiów.
No i się zaczęło robić bardzo ciekawie, bo nie jest to, wychodzi na to zwykłe zlecenie.
Nekker. Rozszarpało go coś dużego, a potem ktoś obciął mu nogi.
Tylko ktoś chciał zrobić zamach na Geralta. O, tu jest zwykły Nekker. Bardzo dziwna sytuacja. O, kolejne Nekkery.
A jesteś paskudny.
Jeszcze jeden. No i trzeba udać się do tego miejsca. Tyle, że tam będę musiał sobie pomedytować aż do nocy. Ten chłop był jakimś oszustem, od początku właśnie to było widać.
Jedź, Putka.
O, no i tutaj trzeba, tak jak mówiłem, medytować do nocy.
Tempo, tempo!
No dobra. Do 24 pomedytuję. Powinno być dobrze. No i jestem na tym miejscu i coś się musi zacząć chyba. O, zaczyna się.
To musi być tu. Możecie wyjść. Widziałem wasz plan. Poza tym i tak was słyszę. Jedno rzęzi jak wrząca woda w zardzewiałym garze. Drugie dyszy nerwowo jak sarna złapana w sidła. A trzecie powinno wziąć coś na gardło. Polecam ekstrakt z tymianku. Ktoś mi raczy wyjaśnić, o co tu chodzi?
O to, że ty jesteś tam, <laughs> a my tutaj.
Sytuacja może się zaraz odwrócić.
Wiedźmak nie gada, bo Poldek zrobi z niego zupa wiedźmakowa z ziemniakami.
Właśnie, schwytaliśmy cię. Teraz jesteś zdany na naszą łaskę i niełaskę. O!
Co? Mógłbym się teraz odwrócić napięcie i...
Poldek powiedział, wiedźmak zamknie paszcza, bo skończy zupa. Zupa z trupa, miam, miam.
Dziwię się, że do tej pory tam nie wylądował. Mieliście go zabić.
Co? Nie było mowy o zabijaniu.
Właśnie, mieliśmy go tylko nastraszyć.
Żeby wiedział, że my straszni i groźni i źli i nie wchodził nam w droga.
Chyba się nie zrozumieliśmy. To morderca. Taki sam jak oni wszyscy. Jak ten, który zabił moją Adalię.
<clears throat> Bardzo nam przykro z powodu twojej żony, ale to nie ten wiedźmin ją zabił.
Doppler.
Nie możemy go karać za winy innego.
Ten też ma wiele na sumieniu. Słyszałem, co zrobił z Koredem w Tysa.
Ale złotego smoka oszczędził.
Tak. A co powiecie o Werenie? Tej bruksie, która lubiła niebieskie róże z Nazairu. Dla niej nie miał litości.
Dla was też nie będę jej miał. Przez chwilę się wahałem, ale rozwiałeś moje wątpliwości. Chodź tu sam, albo weź ze sobą to swoje statko i kończmy z tym.
Właśnie sobie przypomniałam, że zostawiłam kociołek na ogniu.
Ktoś jeszcze tchórzy?
Poldek, nie tchórz!
Trzech na jednego? No, może damy mu radę.
Brać go!
Będzie bardzo ciekawa walka, bo pierw walczę z wilkołakiem, potem z lodowym trollem, a nie w sumie ze wszystkimi naraz walczę. O nie, i umieram. Jeszcze żyję, ale ledwo. Tylko że wilkołak jest tu głównym moim przeciwnikiem, a nie na przykład lodowy troll. Bardzo ciekawa walka, <laughs> dlatego chciałem ją zrobić. I tak potoczyłem dialog, ten troll rzucał kamieniami w grze. Dobra, wilkołak zabity. Jeszcze lodowy troll. Nie mam go chyba nawet w bestiariuszu dotychczas. I wezmę sobie na niego Igni, myślę, że to będzie idealne. I tak, zabity lodowy troll. Wszyscy zabici, 100 punktów doświadczenia i zlecenie wykonane. Sobie zbiorę coś z niego i z tego trolla. Chyba że z trolla nic nie wypadło. No nie, szkoda. Czyli tak, zlecenie wykonane, tyle że zostałem oszukany <laughs> i nie dostałem nic za nie. Właśnie to było w tym podejrzane, że on bezproblemowo mówił o tych 400 koronach. Wszystko tu właśnie było takie podejrzane, niestety. No a w następnym odcinku będę robił zlecenie Zaginiony Syn. A w tym byłoby to już na tyle i cześć!